Moja droga, przychodzę tutaj, bo wiem, że jesteś zniecierpliwiona. Wybierz sobie zatem kartę numer 1 bądź kartę numer 2. A wiesz, jakie jest pytanie? Co on chce Ci teraz przekazać? Na już, na teraz masz tylko chwilę, więc szybka to jest odpowiedź. Twoja intuicja Ci podpowie. Jedynka bądź dwójka. Weź sobie głęboki wdech. Co on chce Ci przekazać? Jedynka. Okej, intuicja, będzie dobrze, nie bój się. Wszystkie rzeczy musi poukładać. Dopiero wtedy odpowie Ci na jakieś Twoje nurtujące bądź pytanie, frustrujące już Ciebie, kiedy wreszcie wróci do Ciebie, bądź kiedy się odezwie, kiedy coś naprawi, kiedy będzie wielka miłość. Nie bój się, Twoja intuicja Ci podpowiada. Tak, masz rację, on wróci do Ciebie, bo ma do Ciebie uczucia, więc zainicjuje pewnego rodzaju sytuację, w której może Ci coś wyznać. Jak widzisz, jest tutaj kielich, który mówi o tym, że wylewać się ta miłość tutaj będzie. Będzie to czas jakiejś akceptacji, ale też zmienności. Jeżeli jesteś w dwójeczce, błogosławieństwo, będzie dobrze, kochanie, będzie dobrze. Dobrze, on może potrzebuje więcej czasu, może musi sobie naprawić swoje życie, może musi zastanowić się, co teraz zrobić. Natomiast błogosławieństwo mówi o tym, że i tak nieunikniona będzie sytuacja waszego może powolnego, ale powrotu do siebie. Będzie to czas, gdzie ktoś was też pobłogosławi, ty będziesz czuła, że jest to ktoś, zresztą już to, kochanie, czujesz, że jest to ktoś, kto jest ważny dla ciebie, więc takowe rzeczy się wydarzą. Daj znać, co wybrałaś. Ja życzę Ci cudownego popołudnia i widzimy, słyszymy się jutro. Pozdrawiam, Ariada Iris.